Cześć, z tej strony Szymon Szabłowski, zapraszam Cię na czwarty odcinek podcastu W budowie. Porozmawiamy sobie dzisiaj o różnicach w pracy na budowie i w biurze projektowym. Zapraszam. Jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, to ostatnio w jednej z relacji mówiłem o tym, że właśnie nieco zainwestowałem w sprzęt. Niestety okazało się, że ten sprzęt trzeba troszeczkę skalibrować, ustawić, więc jeszcze ten dzisiejszy odcinek będzie nagrywany tak jak poprzednie, ale już w kolejnym mam nadzieję, że ten poziom, może raczej jakość dźwięku będzie lepsza. Przechodzimy do tematu, którym będzie dzisiaj porównanie pracy w biurze projektowym oraz na budowie. Według ankiety, którą przeprowadziłem właśnie na swoim Instagramie. Jeżeli mnie nie obserwujesz, to oczywiście zachęcam. Otóż z tej ankiety wynikało to, że właśnie na drugim miejscu zagłosowaliście na ten temat odcinka. Tydzień temu, a raczej przepraszam, 2 tygodnie temu była mowa o zarobkach. Dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie o różnicy w pracy w biurze projektowym oraz na budowie. Jeśli chodzi o mnie, to ja pracowałem w biurze projektowym równo rok. Wystarczająco długo, by mieć jakiś pogląd w sprawie, aczkolwiek też na pewno nie wiem wszystkiego, ale mogę jakiegoś porównania dokonać. No więc może na początku powiem Wam o takich ewidentnych plusach w pracy w biurze projektowym. Pierwszy taki duży plus to oczywiście to, że pracujemy w ciepłym, w dobrych warunkach. No tak, może to brzmi śmiesznie, ale jeżeli ktoś popracuje na budowie i będzie przez jakieś 8-10 godzin stał na zewnątrz, powiedzmy przy temperaturze, no nie wiem, 5 stopni, padającym deszczu, to na pewno doceni to, że pracuje gdzieś w biurze. Poza tym zresztą latem podobnie, gdzie mamy jakieś powiedzmy temperatury po 30 stopni albo wyższe, a w biurze projektowym na przykład jest to biuro klimatyzowane. No to ten aspekt na pewno jest nie do pominięcia. Kolejny plus, i to taki myślę bardzo duży, jest to, że pracując w biurze projektowym mamy do czynienia z osobami na podobnym poziomie kompetencji. Nie chodzi teraz mi o to, żeby w jakikolwiek sposób ubliżać ludziom pracującym na budowie, ale no musimy liczyć się z tym, że będą tam osoby, które nie będą nas w równym stopniu rozumiały. Jeśli będziemy mówili o jakichś sprawach związanych z, nie wiem, współczynnikami przenikania ciepła, z takimi typowo inżynierskimi tematami, no to w biurze projektowym oczywiście da się na te tematy śmiało rozmawiać i podejmować różne decyzje.
Co też będzie wpływało na to, że być może będziemy czuli taki komfort tego, że to, czego uczyliśmy się na studiach, teraz jest wykorzystywane w dużym stopniu i jakby tak powiedzmy na co dzień, bo właśnie na budowie to często tych innych kompetencji używamy, rozmawiamy z pracownikami zupełnie na inne tematy. Oczywiście musimy mieć tą wiedzę, ale ona jest w znacznie większym stopniu potrzebna i używana pracując właśnie przy projektach. No i to jest taki aspekt, który moim zdaniem ma ogromne znaczenie dla naszego takiego zadowolenia, satysfakcji z pracy, takiego komfortu psychicznego, bo faktycznie budowanie relacji w pracy jest takim aspektem, który bardzo wpływa na poziom naszego zadowolenia i pracując w zespole, w którym czujesz się dobrze, bo jesteś przez swoich kolegów, koleżanki z pracy rozumiany, no wpływa właśnie na twoją korzyść. Czujesz tą satysfakcję, czujesz się dobrze, dogadujecie się w wielu kwestiach. No a właśnie pracując na budowie, to często, jeżeli mamy taką bardziej rozbudowaną kadrę kierowniczą, to też oczywiście wtedy są osoby, z którymi możemy dzielić się swoimi problemami, ale jeśli na przykład pracujemy bardziej indywidualnie, to my te problemy rozwiązujemy, a tak naprawdę nie mamy za bardzo z kim tych tematów omówić, bo przecież nie możemy wymagać, by pracownik, który na co dzień układa na przykład kostkę brukową, miałby z tobą analizować kwestie takie jak dobór wytrzymałości, stabilizacji pod kostkę, no takie jakby tematy, które właśnie, oczywiście nie mówię, że nie będzie takich ludzi, bo z mojego doświadczenia wynika też, że jest bardzo dużo fachowców, którzy podchodzą do swojej pracy na bardzo wysokim poziomie i tak naprawdę to mogą cię zaskoczyć w tej kwestii. Tutaj powiem szczerze, że pracowałem przez dłuższy czas z pewnym cieślą, który naprawdę był niesamowicie merytorycznie przygotowany do swojej pracy. Analizował wytrzymałość podpór do szalowania stropów, ich nośność i tak dalej. Więc nie mówię, że tak nie będzie, aczkolwiek no to są jakieś takie bardziej sporadyczne sytuacje, bardziej można powiedzieć mimo wszystko wyjątkowe. Godziny pracy. No tutaj jeśli chodzi o biuro projektowe, to zdecydowanie jest to duży plus. No zdecydowanie częściej te nadgodziny przypadają w pracy na budowie. Tutaj nie ma co się oszukiwać. Zdarzają się te nadgodziny, kiedy jest jakiś tam deadline w biurze projektowym, i faktycznie zostajemy dłużej, ale generalnie raczej jest to praca na 8 godzin, więc to jest też taki aspekt, który trzeba rozważyć, czy nie będziesz miała z tym problemu, na przykład pracując na budowie, że tych godzin będzie znacznie więcej. To, co też chciałbym powiedzieć, to na pewno takie indywidualne usposobienie i to, co nas bardziej kręci, pociąga, bo niektórzy właśnie już będąc na studiach mogą to zauważyć, dostrzec, że podoba im się zdecydowanie bardziej projektowanie niż sama budowa. I tutaj choćbym nie wiem jak długo w tym podcaście przekonywał Cię do tego, że na budowie może być ciekawiej, więcej się dzieje i tak dalej, to jeśli jesteś typem osoby, która po prostu lubi projektować, lubi analizować, właśnie tworzyć te rysunki techniczne, no to zdecydowanie ta praca w biurze projektowym będzie tym, w czym będziesz się realizować zdecydowanie bardziej, więc nie chcę tutaj jakoś przesadnie przekonywać do tego, co jest lepsze. Po prostu chcę w tym podcaście poruszyć takie aspekty, jakie plusy ma taka praca, jakie ma taka praca, a ostatecznie i tak jest to sprawa indywidualna i każdy decyduje za siebie i ukierunkowuje tą swoją drogę zawodową według własnych przemyśleń. Ja tylko chcę w jakiś sposób tutaj podzielić się swoim doświadczeniem. Kolejny aspekt to zarobki. No jeśli chodzi o zarobki, moje doświadczenie jest takie, że praca na budowie jest zdecydowanie bardziej opłacalna niż w biurze projektowym. Tutaj spotkałem się z czymś, co można określić jako taki sufit zarobkowy. Jakby to porównać, może tak bardziej po budowlanemu, wiemy, że często te piwnice, pomieszczenia właśnie podziemne projektowane są do wysokości powiedzmy 2,20, a już parterowe powiedzmy 2,70, jak będą jakieś usługi, to nawet ponad 3,5 metra czy 4 metry. To tutaj chciałbym takiego użyć porównania, że właśnie ta praca w biurze projektowym jest często, też nie chcę mówić, że zawsze, ale często taką pracą właśnie do wysokości 2,20, czyli wiemy, że no już wyższych zarobków niż pewien poziom nie osiągniemy. Natomiast praca w wykonawstwie to zależnie od tego, jak poprowadzimy swoją ścieżkę zawodową, do jakiej firmy trafimy, ale tutaj już zdecydowanie te zarobki mogą być powiedzmy porównywalne do poziomu nawet może tych powierzchni usługowych, albo jeśli dobrze pójdzie, to nawet takich obiektów jak jakieś hale, gdzie ta wysokość pomieszczenia jest nawet powiedzmy 10 metrów. Takie luźne porównanie, ale właśnie pokazujące to, że w wykonawstwie oczywiście, zresztą to jest naturalne, pieniędzy jest znacznie więcej niż na projektowanie i tak było, jest i będzie. Stąd też po prostu szanse na te zarobki są większe, na dobre zarobki są większe. Może tak, żeby nie było zbyt monotematycznie, Trochę będziemy mieszać te argumenty, więc teraz troszeczkę o pracy na budowie. Na pewno plusem, bardzo dużym plusem jest zdobywanie znajomości. Tutaj jest ich dużo, dużo, dużo więcej niż podczas pracy w biurze projektowym. Mamy kontakt z wykonawcami, z prezesami, właścicielami firm, mamy kontakt z branżystami. No to są takie rzeczy, których nie analizujemy pewnie na początku, ani nawet w trakcie pracy, ale podam Wam taki przykład, że wykańczając swoje mieszkanie, zastanawiałem się nad baterią podtynkową a nablatową w umywalce. No i tutaj mogłem oczywiście zadzwonić do swojego takiego bardzo zaufanego wykonawcy sanitarnego, zapytać o opinię, poradzić się, jakie są plusy tego rozwiązania, jakie są plusy takiego. I mam takie informacje z pierwszej ręki od kogoś, kto zajmuje się tym na co dzień i powiedzmy tych baterii zamontował i wymienił tysiące. No więc tutaj myślę, że jest to ogromny plus. Podobnie właśnie jeśli chodzi o przedstawicieli handlowych i właśnie zamawianie materiałów budowlanych, pracując na budowie też tych kontaktów budujemy sporo takich relacji partnerskich i właśnie później, kiedy sami chcemy realizować jakieś własne inwestycje, no to często możemy właśnie skorzystać z tych kontaktów w jakiś sposób, więc na pewno to jest bardzo pomocne i dające takie duże korzyści w przyszłości. Plusem pracy na budowie jest oczywiście również ten aspekt techniczny. Pracując tylko w biurze projektowym nie mamy często pojęcia na temat tego, jak dane elementy się wykonuje i możemy po prostu popełniać bardzo głupie błędy, takie, które później właśnie na budowie zostaną wyśmiane. Ja właśnie pracując zarówno w biurze, jak i na budowie, później miałem więcej wyrozumiałości. Też wiedziałem, że często wygląda to tak, że jakaś młoda osoba po studiach ma zrobić rysunek, nie wie jak, więc próbuje, posiłkując się internetem, coś tam narysować. Później okazuje się, że to za bardzo nie ma sensu i są telefony z budowy, atak, jak tak można, co to w ogóle ma być. Ale no właśnie, jak ma się te doświadczenie tego, z czego to wynika i dlaczego tak jest, nawet jeśli chcesz pracować w biurze projektowym docelowo, to właśnie dlatego mówię o tym, że polecam zdobyć te doświadczenie na budowie, zorientować się, zwracać uwagę na to, jak są dane elementy wykonywane, aby później projektować po prostu dobrze. Kolejny plus pracy na budowie to różnorodność zadań. Każdy dzień na budowie w zasadzie jest inny albo może być inny.
ponieważ problemy są każdego dnia nieco inne, <laughs> czasami bardzo śmieszne, czasami bardzo poważne, ale są. Powiedzmy, pracując w biurze projektowym, akurat siedziałem, pamiętam, kilka miesięcy klepiąc jakiś projekt budynku wielorodzinnego i w zasadzie było to takie dosyć monotonne. Codziennie przychodzisz, rysujesz, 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 albo powiedzmy też przykład pracy przy jakimś kosztorysie, to też może być coś, co w pewnym momencie już jest dla ciebie nużące. No a na budowie jednak te dni są inne, dużo się dzieje, jest większa dynamika, co też oczywiście wpływa na to, że obciążenie psychiczne jest większe i właśnie związany z tym stres, więc ma to także swoje minusy. Ale jeśli nie lubisz monotonii, chcesz, aby w twoim dniu w pracy działo się dużo, by szybciej mijał ci czas, to na pewno na budowie bardziej się odnajdziesz. Właśnie, aby szybciej mijał czas. Ten czas na budowie to najczęściej jest 10 godzin minimum. No są firmy, w których pracuje się po 9, po 8 godzin, nie mówię, że nie. Aczkolwiek nawet pracując 10 godzin na budowie, jeśli są nadgodziny, no to już to wygląda zupełnie inaczej, bo faktycznie wtedy tych godzin robi się dużo i to może być frustrujące. Ale jeśli pracujemy te 10 godzin, to chcę Cię zapewnić, że 10 godzin na budowie w moim odczuciu mija szybciej niż 8 godzin w biurze projektowym. Oczywiście czasu nie oszukasz, więc to, że wyjdziesz z biura projektowego o godzinie 15 i pozostała część dnia jest twoja, no to jest fakt. No tutaj, jeżeli nawet powiem Ci, że ten czas na budowie mija szybciej, no to nie znaczy, że tego wolnego czasu dla siebie zostaje Ci więcej. Ale chcę tylko o tym powiedzieć, że faktycznie dzięki temu, że praca na budowie jest tak ciekawa i dużo się dzieje, to na pewno nie jest to praca, w której siedzisz i odliczasz, ile jeszcze godzin musisz być w pracy. Przynajmniej takie jest moje odczucie. Oczywiście to też pewnie wynika z tego, że no po prostu ja na tej budowie czułem się dobrze. Kolejny taki aspekt to, jeśli chodzi o pracę na budowie, widoczne rezultaty pracując w biurze projektowym, jeśli już pracujesz w nim dłużej i zresztą może to nie ma znaczenia, ile pracujesz, bardziej to, jak podchodzi do tych kwestii twój pracodawca, no bo może cię wysyłać na budowę, abyś nadzorował, sprawował taki nadzór autorski nad pracami. Jeśli nie osobiście jako taki projektant, bo oczywiście nadzór autorski dotyczy projektanta, który podpisał się Więc jeśli jesteś tylko takim pomocnikiem projektanta, no to możesz taki nadzór pełnić na zasadzie jakiejś takiej praktyki, którą ten pracodawca ci pozwala zdobywać, czyli wysyła cię na plac budowy, żebyś sobie zobaczył, zorientował się, też skontrolował, czy wszystko jest wykonywane zgodnie z tym, jak zaprojektowaliście. A więc jest jakaś szansa, pracując w biurze projektowym, widzieć rezultaty swojego projektu, ale właśnie pracując na budowie widzisz je natychmiastowo i w każdym dniu. Oczywiście nie mówię, że swojego projektu, ale generalnie projektu, czyli obserwujesz dokumentację i na co dzień ją analizujesz i widzisz rezultaty w postaci zmian na budowie fizycznie wykonywanego obiektu. Kolejny aspekt to to, że na budowie zajmujemy stanowisko menadżerskie, kierownicze. To też pozwala Ci zdecydowanie bardziej budować pewność siebie, bo pracując w biurze projektowym raczej jesteś jednym z wielu projektantów i później po prostu powoli też oczywiście sukcesywnie możesz zdobywać awanse, zostać na przykład jakimś kierownikiem biura. Już tutaj nie chcę za bardzo wchodzić w te struktury, bo mówię, pracowałem w biurze tylko rok, więc też tych struktur do końca może nie znam, ale po prostu pracując na budowie jest tak, że zajmujesz stanowisko kierownicze i masz pod sobą dużo pracowników. W biurze projektowym raczej od początku nie zdarzy się tak, że będziesz nadzorował czyjeś pracę, a właśnie na budowie tak jest, więc to na pewno pozwoli Ci bardziej budować pewność siebie, ale też jest to na pewno aspekt, który zmusi Cię do tego, by bardziej pracować nad sobą i rozwijać wszelkie kompetencje, które będą Ci pomagały po prostu poradzić sobie na tym stanowisku kierowniczym. Perspektywy kariery. Tutaj myślę, że są zdecydowanie szersze podczas pracy na budowie. Doświadczenie, które tam zdobywamy, może otworzyć drzwi do różnych możliwości rozwoju naszej kariery, zarówno w obszarze nadzoru budowlanego, jak i zarządzania projektami, ale także właśnie założenia własnej firmy i właśnie zarabiania na wykonawstwie. No to teraz może kilka minusów w pracy na budowie. Na pewno takim największym jest presja czasu. Na budowie spotkasz się z ogromną presją związaną z terminami, a niepowodzenia w realizacji harmonogramu mogą prowadzić do kar finansowych lub nawet utraty kontraktu. Odpowiedzialność jest ogromna, co wpływa bardzo na nasze zdrowie psychiczne. Mnogość nieprzewidzianych sytuacji, to mówiłem o tym w kontekście plusów, że dzieje się dużo, ale może to być także ogromnym minusem. Na budowie zawsze istnieje ryzyko wystąpienia tych nieprzewidzianych problemów, takich jak chociażby problemy z dostawami materiałów, problemy pogodowe, problemy techniczne. No i jesteśmy zmuszeni do tego, by szybko reagować i podejmować decyzje. Kolejny aspekt to zarządzanie zespołem, więc musimy w tej pracy, zajmując stanowisko kierownicze, dźwigać presję tego, że po prostu musimy delegować pracę, zarządzać różnorodnym zespołem pracowników. No i może to być nie lada wyzwanie. Konieczne na pewno będzie utrzymywanie efektywnej komunikacji, rozwiązywanie konfliktów, motywowanie zespołu, no i taki stały, stały, stały nadzór nad bezpieczeństwem pracy na budowie, czyli BHP. Tutaj to po prostu będzie to taka walka z wiatrakami. Niestety, pracując na budowie, jest to czynnik najważniejszy, a także chyba najtrudniejszy. Chciałbym kiedyś nagrać oddzielny odcinek w tym zakresie, podzielić się tym, w jaki sposób można sobie radzić właśnie w zakresie przestrzegania BHP na budowie. Warunki atmosferyczne, o tym już trochę wspominałem właśnie odnośnie pracy na budowie. Tutaj na pewno będziemy musieli od początku nastawić się na to, że będziemy pracowali w trudnych warunkach atmosferycznych. Czy to będzie zima, czy po prostu dni deszczowe, czy też upalne lato. Pracujemy na budowie, takie są realia i tutaj jeśli chcesz pracować na budowie i później narzekać na to, że pracujesz w trudnych warunkach atmosferycznych, to można to porównać do sytuacji, w której ktoś, powiedzmy, leci do pracy w Anglii, gdzieś właśnie na zewnątrz i w Anglii, jak wiemy, praktycznie 90% czasu pada deszcz. No i jedziemy i narzekamy, że tam ciągle pada. No, można było jechać do pracy do krajów takich jak Włochy czy Hiszpania, a nie narzekać, że jest jak jest. No i podobnie z pracą na budowie. Jeżeli decydujesz się na pracę na budowie, wiedz, że będziesz pracował w takich warunkach atmosferycznych i na to nie masz wpływu, nie ma co narzekać. Jeśli tak wybrałeś, to po prostu musisz się z tym pogodzić. Delegacje. No i tutaj zdecydowanie, zdecydowanie temat, który jest związany z branżą wykonawczą. O ile jeszcze powiedzmy w budownictwie kubaturowym to może być rzadsze, aczkolwiek też oczywiście bardzo częste, to już w branży drogowej jest to pewien standard, praca w delegacji. I to jest moim zdaniem ogromny minus pracy na budowie. To już jest moje prywatne doświadczenie, chociaż pracując w delegacji już z perspektywy czasu wspominam wszystko bardzo dobrze, to pamiętam, że w trakcie wcale nie zawsze tak było fajnie i przyjemnie. A więc aspekt taki, że właśnie będziesz musiał się pogodzić, będziesz musiała się pogodzić z tym, że pracując na budowie co jakiś czas takie propozycje będą się pojawiały, albo nawet nie propozycje, a konieczność takiej pracy. Oczywiście to zależy od firmy.
Dobrze by było na początku podczas rozmowy kwalifikacyjnej ten temat poruszyć, bo często o tym nie myślimy, a później powiedzmy pracujemy gdzieś pół roku i po pół roku okazuje się, że mamy dostać pracę na drugim końcu Polski. No i jest zdziwienie. Nikt o tym nie mówił. Często boimy się, że nie znajdziemy innej pracy tak szybko, więc decydujemy się na to. Potem jest frustracja, niezadowolenie. No i już nie będę za bardzo rozwijał tego tematu. No po prostu pracując na budowie musisz liczyć się z tym, że delegacje są takim chlebem powszednim w wykonawstwie. No i teraz może coś z plusów. Praca na budowie jest takim połączeniem pracy przy biurku i pracy w terenie. Jest to takie bardzo fajne połączenie, ponieważ zarówno pracujemy trochę w biurze budowy, ale nie codziennie, nie przez 8 godzin, przez 21 czy 2 dni w miesiącu, a po prostu powiedzmy jednego dnia popracujemy kilka godzin, idziemy na budowę. Może być taki tydzień, że w ogóle nie będziemy siedzieli przy biurku, tylko nadzorowali pracę. Może być taki tydzień, że właśnie będziemy faktycznie w biurze budowy, ale to będzie taka praca mieszana, nazwijmy ją hybrydową i jest to praca, która mi osobiście bardzo odpowiadała. No i właśnie w zestawieniu z pracą w biurze projektowym, gdzie ten tryb pracy jest typowo siedzący, to praca na budowie wydaje mi się być taką ciekawszą w tym aspekcie, aczkolwiek też możemy podejść do tego w inny sposób, że pracując powiedzmy te 2 godziny krócej w biurze projektowym niż na budowie, to możemy później te 2 godziny poświęcić sobie na chociażby jakieś bieganie, siłownię czy inne aktywności, jakiś rower, więc na pewno można sobie to jakoś rekompensować, ale trzeba też wiedzieć o tym, że jest to siedzący tryb pracy i musimy się z tym pogodzić. No i to na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze porównanie pracy w biurze oraz na budowie. No i standardowo na koniec pytanie z Instagrama. Przezch pyta: presja czasu, zarządzanie czasem i stresem, widoczny problem w branży. Tutaj chciałbym polecić Wam pewną książkę. Polecałem ją na mojej zamkniętej grupie na Instagramie Buduj z kierownikiem. Zresztą na Instagramie, jeśli mnie nie obserwujecie, to możecie mnie zaobserwować. Jeszcze raz się powtórzę, Dziennik kierownika. Tytuł tej książki to, uwaga, Zarządzanie czasem. Więc jeśli ktoś z Was chciałby właśnie wbić w Google ten temat i jakoś starać sobie pomóc, to pewnie nie byłoby z tym problemu. Zarządzanie czasem, Brian Tracy, taka niebieska okładka z żółtymi literami. Bardzo polecam. A jeśli chodzi o kwestię radzenia sobie ze stresem, jest to temat bardzo złożony i będę chciał na ten temat poświęcić cały odcinek podcastu, zresztą na temat zarządzania czasem być może też. No i to na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Bardzo Wam dziękuję, że zostaliście do końca. Zapraszam do subskrybowania, polubienia, nie wiem, co tam jeszcze można zrobić z tym podcastem, tak byśmy go budowali, by rósł. A poza tym dajcie znać, jak Wam się on podoba, czy ma być dłuższy, krótszy, jakie tematy mam w nim poruszać. Piszcie do mnie, postaram się, by ten podcast był dla Was coraz bardziej atrakcyjny. A na dziś to tyle, dziękuję bardzo, pozdrawiam.